Dzień dobry w niedzielę, kubek brudny ze szminki. Wracam po krótkiej przerwie. Przepraszam, że dzisiaj nie ma filmiku na YouTubie, więc nie czekajcie, nie będzie. Wyszłam teraz z dzieciakami na dwór. Niby słoneczko świeci, ale wieje tak mało przyjemnie. Ale kawka na tarasie wleci. Będę tutaj za niedługo, nie dzisiaj, ale tak za kilka dni albo po majówce już tak urządzać. Dywan zamówiłam na taras. Więc będziemy tutaj sobie robić taką strefę relaksu. Jak tam wasza niedziela? U nas bardzo spokojnie, bez większych planów, bez żadnych wyjazdów, właśnie tak domowo, na ogródku. Zaraz pójdę robić drugie danie. Zostawiam tutaj okienko na pytanie, ale słuchajcie, czy mi się uda odpowiedzieć? Nie wiem. Ostatnio miałam dwa razy taką sytuację, że ja te pytania wszystkie widziałam, ale nie dało się na nie odpowiadać. Nie wiem, czy tylko ja tak miałam, czy jakiś błąd na Instagramie. Zostawiam, postaram się, bo do kawki teraz czy po południu będę miała na to czas. Cia tutaj się pyta, co to? Pokaż.
Migdał.
A to są chyba migdały, słuchajcie. Jest tu migdałowiec i takie twarde owocki się zrobiły. Ciekawa jestem, pierwszy raz na żywo widzę takie cuda, więc nie chcę wam też głupot opowiadać.
Mamo, to my mamy teraz rysienki.
Ale ciekawie to wygląda.